Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj zwiększamy objętość, kręcimy włosy. Oczywiście pokażę Wam, jak to zrobić i w zależności od sytuacji zmienimy fryzurę na bardziej sensualną, bardziej wieczorową i bardziej okazyjną. Także mam nadzieję, że dzisiaj jednocześnie będziemy pielęgnować włosy przy użyciu serii Magnificent Volume od marki ORIBE, która zwiększa objętość. I uwaga, pokażę Wam spray i piankę. W akcji będziemy ją wmasowywać, rozczesywać. Tak naprawdę opowiem Wam troszeczkę więcej o różnicach między tymi produktami i skupimy się również na rozświetleniu skóry twarzy przy użyciu kultowego setu od marki Rodial. I uwaga, jest tam krem, który tak naprawdę pokrywa cenę tego zestawu, a macie dodatkowo mega fajną, mega fajną maskę. Macie również tonik rozświetlający, delikatnie złuszczający i oczywiście żel do mycia skóry twarzy, ale pokażę Wam wszystko w akcji, nie będę przedłużać, także oglądajcie dalej, ale pamiętajcie o subskrypcji kanału i oczywiście, żeby oglądać mnie na Instagramie i być ze mną na bieżąco.
No i muszę Wam powiedzieć, że włosy są zawsze leciutkie po tej serii. Przede wszystkim na pewno zauważyłam to już na sesji zdjęciowej, kiedy po prostu bardzo im potrzebny był taki volume, uniesienie i te włosy, żeby były takie gęste, a muszę Wam powiedzieć, że wiadomo, że przez zimę troszeczkę nam włosów wypada. Ja sama się borykam, słuchajcie, z tym problemem, więc teraz szukam naprawdę dobrych wcierek, dziewczyny, polecajcie. I jednocześnie, gdzie nie miałam zaplecza też stylisty, jeżeli chodzi o fryzurę, no to chciałam po prostu, żeby one były proste, ale żeby one pięknie były uniesione od nasady. Także ta seria Magnificent Volume bardzo mi się sprawdziła i ja, słuchajcie, na kampa wzięłam szampon i odżywkę. Natomiast sobie też testowałam spray, bo spray bardzo mi polecała moja bardzo dobra koleżanka Ilonka, która cały czas używa. Słuchajcie, Oliwia też z kuleczki używa właśnie tej samej serii i ten spray dziewczyny bardzo lubią. Zresztą ja tak podpatrywałam, że cały czas gdzieś tam sobie pryskają te włosy, więc stwierdziłam, że ja też potestuję. No i powiem Wam, że już po zużyciu widać, że polubiliśmy się. Także to jest seria, która przede wszystkim bazuje na tym kompleksie ORIBE Signature, czyli wyciągu z arbuza. Tutaj mamy też szalotkę, ekstrakt z liczi i daje przede wszystkim włosom takie przepiękne, po pierwsze, takie błyszczenie, taki blask, w ogóle tą zdrowość włosa, bo słuchajcie, pamiętajcie, że tutaj mamy botaniczne ekstrakty, jeżeli chodzi o wszystkie produkty ORIBE. Natomiast tutaj mamy, jeżeli chodzi o serię Volume, przede wszystkim ona bazuje na oleju z otrębów ryżowych, które zapewniają im łatwe rozczesywanie, przede wszystkim tą lekkość włosa, układanie się i elastyczność. Także ja w pierwszej kolejności oczywiście zawsze sięgam po szampon i myję włosy dwa razy. Natomiast dzisiaj sobie jeszcze zrobiłam peeling skóry głowy. Nałożyłam po prostu ten smoothie, który bardzo lubię i wykonałam sobie peeling. Natomiast jeżeli chodzi o markę ORIBE, ona również ma świetny peeling z lawy wulkanicznej, o ile się nie mylę. Także podobno jeden z najlepszych na świecie ogólnie peelingu do skóry głowy. Natomiast tutaj jest to pianka, która tak jakby, to jest taka pianka, trochę żel, którą po prostu wmasowujecie. Ja dzisiaj użyłam enzymatycznego właśnie smoothie, ponieważ on mi się super sprawdza i przede wszystkim po kampie fajnie mi oczyścił tą skórę głowy, gdzie wiadomo były właśnie stylizacje włosów i tak dalej, więc super ona przede wszystkim odetchnęła. Więc w pierwszej kolejności szampon. On jest bardzo leciutki, muszę Wam powiedzieć, że on w ogóle przepięknie już sam w sobie unosi włosy od nasady.
I po długości nałożyłam odżywkę, która ma taką fajną, lekką konsystencję. Ona nie jest gęsta, to nie jest taka pasta, tylko to jest, słuchajcie, taki produkt bardzo leciutki, jeżeli chodzi o włosy, więc to w pierwszej kolejności zawsze Wam polecam, jak borykacie się właśnie z takim oklapusem, gdzieś tam te włosy na drugi dzień, czy nawet trzeci, słuchajcie, będą w fajnej kondycji, no to zdecydowanie, jeżeli macie ochotę i macie z tym problem, to ta seria będzie dla Was. No i oczywiście spray, również kompleks ORIBE. Ale to jest w ogóle spray, który możecie zarówno od nasady sobie nałożyć, jak i po długości. Ale ja wiem, że są zwolenniczki zarówno sprayu właśnie po długości włosów. Mnie tego brakowało w ogóle z ORIBE, więc cieszę się, że akurat na ten produkt z polecenia dziewczyn trafiłam. Natomiast ja, słuchajcie, jeszcze testuję sobie piankę do włosów. I dzisiaj w ogóle zmienimy sobie fryzurę, bo wyjdę sobie z prostymi włosami. One się, słuchajcie, ułożą, przegryzą z tą pielęgnacją, a wieczorem sobie zakręcimy te włosy, bo już tak naprawdę bazę mam, jeżeli chodzi o produkty, ponieważ już spryskałam włosy właśnie tym sprayem ujmującym. Dodałam piankę na skalp, więc to jest naprawdę bardzo fajny produkt, który można pracować właśnie bezpośrednio, jeżeli chodzi o skórę głowy. On odbija przepięknie włosy, a wiem, że jesteście zwolenniczkami też pianek i bardzo lubicie pianki, też miło Wam się kojarzą, jeżeli chodzi o pielęgnację włosów, więc marka ORIBE również ma i to jest taka fajna, słodka mini wersja, więc możecie sobie po prostu wziąć na przykład na wyjazd. Pielęgnacji oczywiście zwiążę włosy, żeby było mi wygodniej i pokażę Wam rozświetlającą pielęgnację od marki Rodial, czyli ta seria z witaminką C. Przede wszystkim te produkty bazują na owocowych kwasach AHA. Mamy tutaj kwas mlekowy, kwas glikolowy i oczywiście ekstrakt czerwony pomarańczy, który przepięknie rozświetla, no i oczywiście witaminę C. To jest tak naprawdę główny składnik aktywny, rozświetlający mocno. Zresztą ta seria jest dosłownie kultowa, jeżeli chodzi o markę Rodial, nie ma chyba bardziej popularnej. I obok tej czerwonej sety są w bardzo dobrej cenie, ponieważ za 159 zł zobaczcie, ile macie dobroci, plus kosmetyczkę, płatki pod oczy, także fajna opcja wyjazdowa i muszę Wam powiedzieć, że ta pielęgnacja się bardzo zwraca, bo jest ekstremalnie wydajna. Tutaj dosłownie wystarczy odrobinka każdego produktu. No i w pierwszej kolejności delikatnie złuszczający żel z witaminką C, kwasem glikolowym, mlekowym, no i oczywiście ekstraktem z pomarańczy. Na tym głównie bazuje ta seria. Ona ma rozświetlać delikatnie, przede wszystkim liftingować skórę dzięki właśnie działaniom antyoksydacyjnym. A wiecie, że ekstrakt z pomarańczy i witamina C no fantastycznie pod tym kątem działają na skórę. I tutaj macie cleanser, który też jest w bardzo fajnej cenie osobno, bo on kosztuje 38 zł, więc taka fajna opcja wyjazdowa. A pamiętajcie, że marka Rodial jest marką gwiazd, w związku z tym ona jest też bardzo luksusowa, ma bardzo dużo kluczowych składników aktywnych dla naszej skóry, no i to są wyselekcjonowane kosmetyki, więc jeżeli chodzi o delikatne złuszczenie, tutaj absolutnie nie obawiajcie się tych kwasów owocowych, ponieważ one bardzo ładnie jakby oczyszczają też skórę, ale przede wszystkim bardzo fajnie usuwają martwe komórki naskórka, martwe, słuchajcie, skórki, także one gdzieś tam nam psują ten makijaż, makijaż wygląda wtedy na ciężki, a pamiętajcie o tym, że dosłownie wystarczy odrobina takiego produktu, zmywamy go, a następnie tonizujemy i tutaj Wam pokażę bardzo kultowy kosmetyk marki Rodial, który myślę, że doskonale. No i zobaczcie, jaka buzia jest przepięknie oczyszczona. W ogóle to jest bardzo delikatny produkt, także o to się absolutnie nie obawiajcie. I teraz jeden z takich moich ulubieńców, to jest w ogóle bardzo, bardzo kultowy, jak Wam podkreślałam wcześniej, tonik, to jest, słuchajcie, Glow Tonic z witaminą C, Brightening tak naprawdę od marki Rodial. Tonik, który dla mnie jest po prostu petardą, jeżeli chodzi o to rozświetlenie, takie, mam wrażenie, że zliftingowanie optycznie skóry, no i przede wszystkim ta buzia jest taka mega wypoczęta i słuchajcie, ja w pierwszej kolejności oczywiście kilka pompek sobie nakładam na buzię, nigdy nie nakładam na tonik, mimo że generalnie tak też jest skonstruowane opakowanie, ale ja wolę tą opcję bezpośrednio nakładania na skóry i nałożymy sobie maseczkę do twarzy i to powiem Wam szczerze, będzie naprawdę hicior, bo maska jest mocno rozświetlająca, więc dzisiaj Wam pokażę taki produkt, który jednocześnie bardzo fajnie rozświetla, ale to jest taka maska niezwykle odżywcza i naprawdę potrzymajcie ją długo, żeby po prostu docenić ten produkt. Ona jest składana na pół i jest w takiej jakby płachcie zabezpieczającej, więc będzie Wam też łatwo z niej skorzystać. Zawsze te, słuchajcie, te płachty mnie niezwykle irytują, jeżeli chodzi o zdjęcie produktu, ale możecie na spokojnie taką maskę, tak jak ja lubię, hydrożelową, nałożyć sobie na skórę na kilkanaście minut i macie naprawdę super pielęgnację. Także trzymamy ją, myślę, że spokojnie 20 minut na buzi i za chwilkę do Was wracam z resztą pielęgnacji. Powiem Wam, że aż nie chcę się zdejmować tej maseczki, bo ona jest po prostu tak wygładzająca skórę. Jeszcze słuchajcie, widzicie, to jest jeden taki błąd, który oczywiście zawsze Wam też podpowiadam, żeby tego uniknąć oczywiście, czyli włożyć po prostu maskę do lodówki, bo jeżeli macie hydrożel, taką płachtę, to ona, słuchajcie, jest po prostu no rewelacyjna, żeby włożyć do lodóweczki, także zobaczcie, zobaczcie ten glow. Także maska jest naprawdę genialna, jeżeli chodzi o takie właśnie elementy nawilżające, wygładzające. No i jak włożycie do lodówki, to również redukujące obrzęki. Słuchajcie, w zestawie mamy jeszcze jedną rzecz, czyli słuchajcie, zostały nam na co dzień 3 produkty. To myślę, że jest bardzo fajny deal, zwłaszcza, że jeżeli macie opcję tą czerwoną, to możecie sobie naprawdę pomiksować działanie, zwłaszcza, że tam jest smocza krew, czyli Dragon's Blood i to jest produkt na bazie żywicy, który bardzo mocno regeneruje, a te produkty rozświetlają. Także możecie mieć takie fajne sety na wyjazd, na rano i na wieczór. No i zobaczcie, cała rodzina korzysta, ponieważ mężczyźni myślę, że też potrzebują takiego rozświetlenia na skórze. Słuchajcie, sufle do skóry twarzy to jest taki krem, On w ogóle przepięknie trzyma makijaż. To jest taki kosmetyk, który ma bardzo, bardzo leciutką konsystencję i przede wszystkim tak fajnie się rozpuszcza na buzi. No i co jest w środku, dziewczyny? Co jest w środku, jeżeli chodzi o skład? Pamiętajcie, że jest tam przede wszystkim masło shea, które cudownie zabezpiecza skórę przed przesuszeniem, chroni ją. Mamy witaminkę C w postaci kwasu askorbinowego i mamy oczywiście tokoferol, skwalan, który pięknie wnika w głąb naszej skóry i ją nawilża. Przede wszystkim skwalan jest nośnikiem substancji nawilżających, taki jak właśnie tokoferol. Więc dziewczyny, myślę, że mamy ten etap za sobą. Ja, słuchajcie, suszę włosy. Dzisiaj sobie testuję w ogóle najnowszą suszarkę Beautifly, także myślę, że to będzie bardzo ciekawe doświadczenie, zwłaszcza że ten panel jest tak mocno rozbudowany. No w ogóle jakby inna marka, która wiecie, że jest bardzo popularna, jeżeli chodzi o te produkty do włosów, może się schować, serio. Naprawdę te suszarki, w ogóle sprzęt, który będzie w kolejnych miesiącach, jest naprawdę fantastyczny. W ogóle te panele, każdy detal jest, słuchajcie, dopracowany, także ja suszę włosy i szczerze, muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj pielęgnacja mnie bardzo, bardzo mocno jakby rozświetliła, zaskoczyła taką przyjemnością ogromną, także myślę, że Wam również tego życzę, jeżeli sobie coś sprawicie z tego, albo cofnijcie się do poprzednich filmików, myślę, że też Wam umilę czas. Także słuchajcie, suszę włosy, pokażę Wam efekt końcowy, a później wieczorkiem będziemy je kręcić, także uzyskamy efekt volume i jednocześnie pokażę Wam, jak można od razu zmienić look.
Zmiana looku, przedzieliłam sobie włosy na pół i je związałam w koczek, tak żeby mi nie przeszkadzały. I teraz tak, uwaga, ja mistrzem kręcenia włosów nie jestem, ale na ten spray naprawdę mi się pięknie kręcą włosy, także ja mam Remingtona tą lokówkę, ona jest, słuchajcie, taka naprawdę mega tradycyjna, także żadnych bajerów nie ma, po prostu <laughs> kręci włosy. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że suszarka z Beautifly jest genialna. Jest naprawdę świetna. W ogóle te tryby wszystkie, ja na przykład sobie mogę tym panelem zmieniać, wiecie, temperaturę, tryb włosa, no rodzaj włosa. Więc słuchajcie, dla mnie to jest naprawdę fajna sprawa, bo po prostu to działa tak mega intuicyjnie i ona jest taka piękna, także gdzieś tam dodatkowy look naprawdę nam umila suszenie. Zobaczcie w ogóle, jakie mam siniaka. Nie wiem, słuchajcie, skąd mam tego siniaka. Chyba na kampie gdzieś sobie nabiłam, jak szłam. A w ogóle jestem taka, że mam bardzo szybko siniaki. Więc dajcie znać, czy wy też takie wrażliwe jesteście. A, co wiem jedno na temat kręcenia włosów, a mówię, no mistrzem nie jestem, to to, że trzeba je przede wszystkim zostawiać do wystygnięcia. Że słuchajcie, nie kręcimy, nie od razu ich nie rozczesujemy, tylko niech one sobie po prostu ostygną w swoim tempie. I wiecie, ja po prostu dzisiaj sobie tworzę takie delikatne fale, więc to będzie naprawdę bardzo szybkie kręcenie. Zresztą mam dosłownie chwilkę, bo jeszcze sobie może Wiecie, ogarnę tutaj sprzęty, wszystko też poładuję, bo też idę dzisiaj na babski wieczór, także też się, słuchajcie, szykuję razem z Wami. Piątek, piąteczek i na niedzielę będziecie już miały filmik gotowy, także widzicie, multifunkcyjność. Także ja bardzo, bardzo lubię w ogóle wplatać to, co się u mnie dzieje z publikacjami na YouTubie, bo to jest po prostu autentyczne. To jest mega szczere, to jest autentyczne, to jest to, co jakby Was interesuje, czyli to, co się u mnie sprawdza po prostu w praktyce i nic, słuchajcie, tak naprawdę nie jest, wiecie, tak, a dobra, przetestujemy i dalej jakby rzucam te rzeczy w kąt. Nie, słuchajcie, to są takie testy, nie wiem, z życia wzięte. <laughs> Także słuchajcie, pokażę Wam, jak wyjdą loki na ten spray i za chwilkę do Was wracam. No, trochę to potrwa, więc myślę, że za jakieś 10 minut będę po prostu to kręcić, ale szybko idzie, widzę, bo sobie nastawiłam troszeczkę wyższą temperaturę. Zostawię je do ostygnięcia i później Wam pokażę. Dobra, przeczekałam, słuchajcie, troszeczkę tutaj. Ja to, wiecie, mistrzem loków nie jestem generalnie, więc gdzieś tam mogą być jakieś niedociągnięcia i nie wiem, czy mogę za wysoko sobie gdzieś tam podciągnąć, no ale zobaczcie. No wydaje mi się, że całkiem sensownie, ale ocencie, bo może któraś z Was jest po prostu specjalistką w kręceniu loków i gdzieś tam mi coś doradzi w komentarzu. Ja wiem, że słuchajcie, trochę za wysoko sobie trzymałam głowę, bo wtedy tak, ja mam wrażenie, że takie loki puszczone tak odtąd, mniej więcej właśnie tutaj, że to jest prosto i tak sobie przyciągamy, no to powiem Wam szczerze, że to wtedy fajnie wygląda tak naturalnie, ale to są loki, które dopiero zostały nakręcone, a wiecie, że ja mam też dużo włosów i one są dosyć ciężkie, to one na pewno sobie opadną. Ja je zaraz wysprejuję lakierem, żeby się trzymały i powiem Wam szczerze, fajnie. Coś innego sobie założę, słuchajcie, może jakąś sukienkę, spódniczkę. Jakoś tak się kobieco bardzo czuję w lokach, więc dajcie znać, czy Wy też tak macie. Tutaj sobie można, słuchajcie, zawsze jakąś spin... O, właśnie to jedno tak mi nie wyszło, ale zobaczcie, możecie sobie złapać fajnie i zrobić taką, o, sorry za tło, ale chłopaki szaleją, bo już jest, wiecie, piątek, już palma bije, także sobie złapę te włosy na razie tak, żeby one ładnie odbiły, tutaj się tak przyklepały. No i słuchajcie, myślę, że mamy to, także ode mnie dla Was mini nieudolny tutorial kręcenia loków, ale to są moje, słuchajcie, początki. Ja mam już długie włosy i wiecie, też chcę wykorzystać ich potencjał właśnie, a loki są idealną do tego okazją. Także proszę bardzo, nakręciłam się i zakręciłam sobie włosy. Także bardzo Wam dziękuję za ten film. Zobaczcie sobie tą serię, zobaczcie sobie w ogóle ten spray. Wiem, że właśnie moja bardzo dobra koleżanka zrobiła rolkę na temat tego, jak właśnie nakręcić na przykład na skarpetkę, słuchajcie, włosy, właśnie sprayując je uprzednio właśnie sprayem ORIBE, a później po prostu suszymy włosy i nakręcamy sobie na skarpetkę na noc, więc też to, słuchajcie, jest bardzo fajny patent i ona mówi, że na skarpetkę
Super śmiga. Ja nie testowałam, ale Natan ma takie długie, więc chyba gdzieś tam będę korzystać i sobie kombinować, skoro te loki mi się tak podobają. Także ja się z Wami żegnam. Ściskam Was cieplutko, trzymajcie się, cześć!